Cześć, po tej stronie Bullet, pogramy sobie w wersję beta Dooma. Jest ona dostępna ogólnie na Steamie. Każdy w nią może sobie pograć i ściągnąć za darmo. Dobra, to y, ja już trochę w to grałem i powiem wam, że nie jest źle. No naprawdę. Ja to nawet, nawet fajnie się grało. O, to mogę, można sobie oddalać, przybliżać. Czy można sobie obrócić? No. I to nam teraz wyszukuje jak, jakichś tam pacjentów ogólnie. To już sobie porobili ogólnie postacie. Ja nawet nie wiem, jak je się ogólnie robi. Nie mam, nie mam zielonego pojęcia. Modyfikacja broni. Strefa jeden. Wzór. O, popatrzcie. Kolor. Może taki niebieski, niebieski weźmiemy i... O, takie coś na przykład. O. Kolor, kolor akcesorii nie, nie zdążyłem niestety. Ale no nie szkodzi. Dobra. Zaczynamy naszą rozgrywkę. Dobra. I sami ogólnie potem ocenicie, czy wam się to podoba, czy nie. No.
Deathmatch drużyn.
Kto ogólnie lubi Quake'a albo Unreal Tournament, Quake'a trzy mówię, to moim zdaniem
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
to wam powinno się ogólnie spodobać. Dobra, jedziemy. Okej. Dobra, szukamy. O, mamy pełny skład ogólnie.
Pierwsza krew.
O, już pie pierwsza krew, ale dla kogo? Ło! Co to się dzieje? O ja tutaj po prawej stronie był sukin kot.
Zemsta aktywowana.
Mm.
Halo. Dzień dobry. Dostałem.
Zemsta aktywowana.
Jaka zemsta? Przecież ja dostałem po łbie. Tam jest y, mój, nie mój. Haha!
Zabójstwo chwały.
To było piękne, normalnie.
Moduł hakerski padł.
E, e, kto? Ktoś we mnie strzela? No, no, tutaj w sumie każdy do każdego, do, każdy, do każdego strzela ogólnie.
Nagroda za głowę aktywowana.
Mm. Powiem wam, że jak na takiego multika to gra jest nawet szybka ogólnie. Nie mówię, żeby mylić z Call of, z Call of Duty.
Pojawi się runa demona.
Oho.
Przybyła runa demona. Przybył aliancki upiór. Nagroda za głowę aktywowana.
Ciekawe, kto go zabił.
Mściciel.
A, uciekł mi. Gdzie ta beznadzieja? Uuu! Spadłem, spadłem hem.
Pancerna skorupa aktywowana.
Spadłem hem głęboko. Przegrywamy, ale nie dużo. No, teraz mamy remis.
Prowadzisz.
No, trzy zabójstwa, nie jest tak normalnie źle.
Aliancki demon zabity. Pojawił się wrogi upiór.
Jak ja...
Pancerna skorupa aktywowana.
Kurde, jak ja go nie lubię. Ech.
Pancerna skorupa aktywowana. Koniec opętania.
Co to jest? A, nawet mam do pełna. To jest chyba kamizelka te niebieskie. Tak mi się wydaje. Mhm. Coś tam po lewej stronie jest. A nie, nie, to jest mój. A nie, mam granatów tych śmiesznych. Haha! Ale też mnie zabili.
Pancerna skorupa aktywowana. Zabójstwo chwały.
Eee. O, pięć zabójstw. Wystarczy raz kliknąć tab, a ja tak cały czas napierdzielam.
Nagroda za głowę aktywowana.
Okej. Wszystko się może zdarzyć. Ej, co to było?
Nagroda za głowę aktywowana.
Nie udało się.
Nagroda za głowę aktywowana. Moduł hakerski padł. Pojawi się runa demona.
Ale kogo runa demona? Ich czy nasza?
Przybyła runa demona.
O fuck. Ja nawet nie wiem
Przybył aliancki upór. Pancerna skorupa aktywowana.
Nawet nie wiem, skąd on mnie ogólnie ten trafił. Nie udało mi się niestety.
Pancerna skorupa aktywowana.
Niestety mi się nie udało, ale no cóż, tak czasem bywa. A tamten chyba sobie spadł.
Pół drogi do porażki.
A to mój? To już nie mój. No, no nie, ja myślałem, że go jakoś złapę.
Pancerna skorupa aktywowana. Moduł hakerski padł.
A to mój, spoko. Kurde.
Koniec opętania.
Ale normalnie zamieszanie jakieś. Okej. Gdzie wy, panie, jesteście? O. Ale was tutaj jest! No nie. Skąd miałem wiedzieć, że oni będą, będą akurat w tyle osób?
Rewanż.
Mhm. Kurde, uciekł mi, no. Sukinsyn, no.
Pozostało dziesięć zabójstw.
Dla, dla nas. Nie, dla nich, przepraszam, dla nich. Kurde.
Zginął chociaż no jeden? Nie. Siedem zabójstw. No nie jest tak źle.
Pojawi się runa demona.
Runa demona. Hola, hola.
Przybyła runa demona. Pojawił się wrogi upiór. Pozostało pięć zabójstw.
Ja się nie zdziwię, jako ostatnim zabójstwem, jaki będzie, to będę ja.
Jeszcze jedno zabójstwo.
No dobra, ja byłem przedostatni.
Koniec opętania. Wróg ma limit wyniku. Porażka.
Ale dubbing jest tak fajny, że, że aż uszy bolą. Ciekawe jak to będzie w kampanii szło, ale ja jestem naprawdę bardziej napalony na kampanię. Naprawdę. To zrobili tego Dooma takiego typowo brutalnego. Jak ogólnie kiedyś to właśnie yy, czytałem wcześniej. <gasps> Przepraszam. Zabójstwa chwały dwa razy. Celność dwadzieścia cztery procent. No to, czyli bardzo słaba celność. Autowypełnienie a, automatyczne mam, dobra. Yy, w sumie ja już tutaj byłem, no to po co ja to ten? Yy, coś odblokowałem może ciekawego? Nie, nic nie odblokowałem. Karabin plazmowy. To sobie weźmiemy strzelbę. I dalej już kurde nie zdążę. Mhm. Pozjemy, zobaczymy jak to będzie. Trwa łączenie. Myślałem, że kurde coś z tym. Z hostem, że trwa łączenie, to po prostu trwało, to trwa łączenie z mapą. No tak. A, czekamy. Czekamy cierpliwie. O.
Deathmatch drużyn.
Już zaczynamy za kilka sekund.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, weźmiemy tym sobie trochę pogramy. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Dobra, halo.
Pierwsza krew.
Napierdzielamy jak ten głupi, kurde. Flaki latają, ptaszki śpiewają. A jak? Okej, no to sobie zebrałem, to moje. Wiesz, ja chyba dostawałem, wiesz od kogo może? No to będzie ten.
W poszukiwaniu mocy aktywowane.
Gdzie ten kurde cwaniak? Nie. Zmieniamy. To jest trochę taka słaba broń. Może to. Dobra. Weźmiemy sobie to.
W poszukiwaniu mocy aktywowane.
O, to. I to. No nieźle.
Pojawi się runa demona.
Hmm.
Przybyła runa demona. Przybył aliancki upiór. Pancerna skorupa aktywowana.
Oho. Oho.
Aliancki demon zabity. Pojawił się wrogi upiór.
Ja się czuję, jak ja bym był tym
W poszukiwaniu mocy aktywowane.
demonem. Eee. Dzień dobry.
Moduł hakerski padł. Pancerna skorupa aktywowana.
Ta dupa, żadnego nie zabiłem. Myślałem, że rzucę sobie granata i będzie wszystko cacy.
Wrogi demon zabity.
No to fajnie. Mm.
Pojawił się wrogi upiór.
No, chyba niedużo brakowało.
Pancerna skorupa aktywowana.
Jeszcze on żyje?
Koniec opętania. Rewanż. Podwójny mord.
Haha!
Popsuj zabawa.
Super. Dwóch zabiłem.
Zabójstwo chwały.
A, to mój. No, pójdziemy trochę na górę, trochę wyżej. Kurde, ktoś tam z dołu się bawi. Zginął, zginął. I tak powinno być. O, to jakaś tarcza. O. Bierzemy sobie to i tamto. Jak widzicie, tego Dooma to zrobili tak pod klasykę trochę, czy nie?
Moduł hakerski padł. Krwawa łaźnia. Pojawi się runa demona. Przybyła runa demona.
Runa demona czy ja?
Pojawił się wrogi upiór.
Siedem zabójstw. A pierwszy to ma czternaście. No to ładnie ramię.
Pół drogi do zwycięstwa.
Pół drogi. To chyba dla nich. Albo dla nas. O nie no.
Ludobójstwo.
Co za... Ty, może go trafię jakoś.
Wrogi demon zabity.
O. Ej, chyba go zabiłem, no.
Przybył aliancki upiór.
Ci to upiór? Chyba nasz.
Pozostało dziesięć zabójstw.
Dla...
Koniec opętania.
O, chyba mi się udało go akurat.
Rewanż.
Ta, udało się. No i co z tego? Aha, dobra. Ale to jest następny. Hmm.
Pozostało pięć zabójstw.
Dla nas. Ej, panowie, wygrywamy. No świetnie normalnie. Kici, kici. Halo? Hmm.
Jeszcze jedno zabójstwo. Zdobyto limit punktów. Zdecydowane zwycięstwo.
Nie było tak źle. No. Ale ogólnie powiem wam, że to będzie na razie na tyle. Jeśli chodzi o Dooma B T. Dobra, my sobie stąd wyjdziemy spokojnie. Żeby nie szargać. No i trzymajcie się, do usłyszenia. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Po. Jak jesteś na tym kanale, to daj mi suba. Ja się bardzo o to proszę, bo ja się staram i zawsze coś nagram. Coś ciekawego lub mniej ciekawego. Jak coś ci się nie podoba, to napisz to tutaj niżej w komentarzu. Ogólnie nawet nie musisz dawać lajka, nic, po prostu napisz. A jak będziesz chciał, chciała dalej mnie oglądać, to wiesz, co dalej robić. Trzymajcie się i wam dziękuję wszystkim, że jesteście. Cześć, pa!